Witam Was na, na kanale Sun Rainbow. W dzisiejszym odcinku otworzymy se em, takie fajne pudełeczko, które znalazłam u dziadka w biurze. Nie wiem, dlaczego tu się one znalazło. Jest to taka, jest to taki, jest taka saszetka, może nie pudełeczko, inaczej saszetka. O em, Super Clean, chyba tak się to czyta, nie wiem. Em, dlaczego to kupiłam i dlaczego to nagrywam? E, bo pierwsze moje wrażenie było, że to jest taka fajna taka chusteczka do wycierania, coś w tym stylu. Ale patrzę, że to jest jakaś taka gąbeczka czy coś. No i zdziwiło mnie to, więc postanowiłam to kupić. I no, więc otwieramy to, tak. Kochani, ja już to otworzyłam. Ja już to otworzyłam. Słuchajcie, to jest coś takiego mięciutkiego. Yy, wygląda jak jakiś glut, czy no nie wiem, coś mięciutkiego, jakaś gąbeczka fajna. No to kochani, zabieramy się za otwieranie na naszego pudełeczka. Ja tu... Wow! Jezu, ja to czuję. Nie, to nie jest możliwe. O Jezu! O matko! Zobaczcie! To jest normalnie slime, ale super! Tu jest slime, zobaczcie! Czekajcie, tutaj wezmę to pudełeczko. Ja cię, to jest normalnie slime. Ale to... To czekajcie, czemu na pudełku było pokazane, że to jest do klawiatury? Nie rozumiem. Do klawiatury slime? Czekajcie. A może to jest taki specjalny slime z jakimiś, jakimiś płynami czy coś? Ja to czekajcie, powącham. Tak, to jest jakiś slime właśnie do czyszczenia. Do czyszczenia w ogóle slime to jest. Bo pachnie takim em, sprayem do szyb, czy coś takiego, czy właśnie tym sprayem do okularów. Chodzi mi o ten spray do okular- okularów, okulan, który jest takiego samego zapachu. Jen, ale mnie to zdziwiło, no slime? Slime, normalnie slime. I kochani, mi się, on się do kartki nie przyczepia w ogóle. Co mnie zdziwiło. Bo zobaczcie, ja go wbiję do kartki, bo to jest kartka, to nie jest podkładka. I nic. Słuchajcie, kochani, ja naprawdę... No naprawdę jestem zdziwiona, dlatego że miała to być jakaś... No nie wiem. Ale on jest mega fajny do dotyku.
Jezu, on jest mega fajny. Wow, no na serio. Może ja go wypróbuję i potem będę go chwaliła, bo potem będzie, że ja go chwalę, a wiecie. Dobra, to chyba idziemy testować. Przetestujemy go na klawiaturze. Um, to jest taka świecąca klawiatura, więc mam nadzieję, że się nie zniszczy. Ej, slime nie będzie brudny? Nie, zobaczcie, on... Ej, on to naprawdę czyści. Czekajcie. No i słuchajcie, slime jest przetestowany i on w ogóle jak się tak czyści, takie brudne rzeczy. Na przykład tak jak ta klawiatura, bo ona była stara, ona jest do wyrzucenia. To on naprawdę się nie brudzi, on nie ma nawet ryski brudnej. Ryski brudnej nie ma. Nie zapomnij zostawić tutaj łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. E, I słuchajcie, teraz mówię do was wszystkich. E, niedługo pojawi się kolejny odcinek, jeżeli znajdę coś fajnego w biurze u dziadka. Do zobaczenia, pa pa! Pa pa!